A co gdyby Killmonger uratował Tony'ego Starka na początku jego superbohaterskiej drogi? W tym materiale porozmawiamy sobie o szóstym odcinku serii Marvela What If. Historia Tony'ego Starka rozpoczęła całe Marvel Cinematic Universe i bez Ironmana nie byłoby inicjatywy Avengers, a także wszystkiego, co dotychczas widzieliśmy w sadze nieskończoności. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby poznać alternatywną wersję wydarzeń, w której to Eric Killmonger Stevens uratował w Afganistanie Tony'ego Starka przed pojmaniem przez dziesięć pierścieni, co doprowadziło do diametralnej zmiany przygód Tony'ego Starka, tego, że nigdy nie został tak naprawdę Iron Manem, a Killmonger wykorzystał ufność Tony'ego Starka, by zrealizować swój cel. W tym materiale przejdziemy sobie przez wszystkie najważniejsze elementy odcinka szóstego serii What If, dlatego uwaga na spoilery. Killmonger pojawił się niespodziewanie w Afganistanie, gdzie uratował Tony'ego Starka przed poważnym zranieniem jego własną amunicją, a także porwaniem przez organizację dziesięć Pierścieni. To właśnie ta interwencja doprowadziła do lawiny wydarzeń, które doprowadziły do tego, że Tony Stark nigdy nie został Iron Manem, a Killmonger zdecydowanie szybciej i skuteczniej zaczął realizować swój plan, który znamy z filmu Czarna Pantera. Ten odcinek łączy w sobie elementy przede wszystkim dwóch filmów: Ironmana i Czarnej Pantery. Mamy bohaterów znanych z orbit dwóch ważnych postaci, czyli Tony'ego Starka i księcia T'Challi slash Czarnej Pantery, ale wszystko z bardzo drobną zmianą. Killmonger postanowił nie czekać na możliwość zdobycia tytułu Czarnej Pantery w Wakandzie i zajął się ochroną Tony'ego Starka, a także po cichu realizacją swojej zemsty i pomocy swoim czarnoskórym braciom uciskanym przez białych ludzi na całym świecie. To zderzenie dwóch przeróżnych krańców M C U w jednej historii spowodowało to, że jest w tej historii coś ciekawego. Jednak według mnie tak skrajne momenty M C U, które zderzają się ze sobą, powodują, że nie za bardzo w trzydziestominutowym formacie można tę historię rozwinąć. Kończy się ona zdecydowanym cliffhangerem, największym ze wszystkich dotychczasowych odcinków What If, i to chyba dobrze, bo tylko dopowiedzenie dalszej części tej historii spowoduje, że będzie ona pełna.
Ale zanim dojdziemy do team-upu Pepper Potts i Shuri, które staną naprzeciwko nowej Czarnej Panterze, jaką stał się Eric Killmonger, musimy sobie powiedzieć, jak właściwie wyglądał plan Erika w tym odcinku, w tej wersji wydarzeń. Killmonger po uratowaniu Tony'ego został jego szefem bezpieczeństwa i wraz z posuwaniem się historii coraz bardziej zyskiwał jego zaufanie, aż doszli do porozumienia, że stworzą system dronów, znany nomen omen z drugiej części przygód o Iron Manie, ale będą wykorzystywać go we współpracy z wojskiem amerykańskim, aby nie tracić już więcej żołnierzy na polu bitewnym, bo Eric Killmonger w tej historii również jest udekorowanym żołnierzem marynarki wojennej. Gdy Killmonger ziścił już plan podejścia, bardzo bliskiego podejścia do Tony'ego Starka i osłabienia jego radarów obronnych, zakomunikował, że warto byłoby te drony zasilać wibranium, ale wibranium znajduje się wyłącznie w Wakandzie i należałoby jakimś sposobem zdobyć większą próbkę. Mamy w tym momencie zakomunikowanie też tego syndromu tatusia, bo w przypadku Tony'ego wiemy, że Howard Stark był pierwszym geniuszem w rodzinie Starków, natomiast w przypadku Killmongera mamy informację o ojcu, który tak samo jak w wersji filmowej umarł na wygnaniu, wygnany przez króla T'Chakę. To właśnie z tego powodu Killmonger chciał zemścić się na całej Wakandzie, całej rodzinie królewskiej Wakandy w Czarnej Panterze. Z tych samych pobudek chce podstępem przejąć kontrolę właśnie w Wakandzie. Killmonger stał się podwójnym agentem, który niby to współpracuje z Tonym Starkiem i wojskiem amerykańskim. Z drugiej jednak strony wkracza do Wakandy z Ulyssesem Klaw, który ukradł pokłady wibranium, dzięki czemu wkupuje się w łaski króla T'Chaki jako następca do tronu po śmierci T'Challi, która według Killmongera była spowodowana działaniami amerykańskimi, ale tak naprawdę była spowodowana również działaniami Killmongera. Podstęp Erika dochodzi do skutku, bo drony wysłane na Wakandę przestają działać przez tarczę obronną oddzielającą Wakandę od reszty świata, a wówczas również podstępem Eric Killmonger uruchamia droidy sprytnym przyciskiem. Wiedząc, że nie może tej walki przegrać, pokonuje walcząc ramię w ramię z Dora Milaje drony i ostatecznie wkupuje się w łaski nie tylko króla, ale i królowej Wakandy.
Nieufna pozostaje cały czas Shuri, która na końcu odcinka udaje się do Pepper Potts, aby zacząć drążyć i dociec, dlaczego tak naprawdę Killmonger ma swój plan i do czego ma on doprowadzić. W tym odcinku pojawia się mnóstwo elementów mistycznych i mitologicznych związanych z samą Wakandą i całym M C U. Mamy górę Bashenga, na której w oryginalnym filmie Eric Killmonger umiera, widząc po raz ostatni wschód słońca. Tutaj widzi wschód słońca jako ten, który zbliża się do rodziny królewskiej. Mamy również mistyczny plan rodziny królewskiej Wakandy, w której to Eric spotyka się z T'Challą i rozmawia z nim na temat tego, jak różne są ich podejścia do sprawowania władzy i jak różne cele dzięki władzy chcą osiągnąć. To oczywiście nawiązanie do filmowej rozmowy T'Challi z T'Chaką, gdzie ojciec tłumaczył synowi, jaką ścieżkę ma wybrać. Najciekawszą rozmową w tym odcinku jest ostateczna konfrontacja między Tonym Starkiem a Killmongerem, w której to Killmonger owszem zabija Tony'ego, używając do tego włóczni Dora Milaje, ale jednocześnie komunikuje Tonemu, że wcale nie są do siebie podobni. I fakt, że Tony nie widzi różnicy pomiędzy nimi, sprawia właśnie i pokazuje dosadnie, dlaczego są tak różni. Mowa tutaj oczywiście o planach Killmongera, który chce oswobodzić wszystkich czarnoskórych braci i siostry, którzy muszą wyrwać się spod opresji białego człowieka. Połączenie dwóch tak skrajnych historii, jak Iron Man i Czarna Pantera, powodują, że w tym odcinku był ogromny potencjał. Jednak egzekucja i też ta przestrzeń czasowa, czyli trzydzieści minut, które dostaliśmy, powoduje, że nie jestem przekonany do tego, co zobaczyłem na ekranie. Nie świadczy to oczywiście o wartości postaci, bo Killmonger nadal pozostaje jednym z najciekawszych złoczyńców w całej historii M C U. Stoi na równi z Thanosem, ale mam nadzieję, że zobaczymy jego wersję Czarnej Pantery jeszcze w serii What If, niezależnie od tego, czy będzie to pierwszy czy drugi sezon, a także bardzo ciekawi mnie, jaki jest plan Shuri i Pepper Potts na pokonanie Killmongera i ujawnienie jego prawdziwego planu. Biorąc pod uwagę wszystkie czynniki, odcinek What If Killmonger Rescued Tony Stark plasuje się niestety na samym dnie mojej listy, jeśli chodzi o atrakcyjność odcinków What If. Teraz chciałbym poznać wasze zdanie.
Co sądzicie o tym odcinku, które elementy podobały Wam się najbardziej, a także jakie macie oczekiwania w stosunku do rozwoju postaci Killmongera w serii What If i być może jego udziału w finale tego sezonu, kiedy to zobaczymy wiele grup Avengers, które będą walczyły przeciwko Ultronowi, a tak naprawdę Visionowi w formie Ultrona. To tyle ode mnie, a my widzimy się w kolejnych materiałach wideo. Trzymajcie się, cześć!